Chciałbym Państwu na początku opowiedzieć pewną historię. Otóż w czasie kowida okazało się, że nadmiarowe zgony w Polsce to jest sto czterdzieści tysięcy obywateli mniej więcej, prawda? Z tego około siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt tysięcy można było potraktować jako ofiary kowida, natomiast siedemdziesiąt procent wynikało z niedomagań systemu ochrony zdrowia. I wówczas powstała jak gdyby taka myśl. Kilkunastu wariatów doszło do wniosku, że coś z tym trzeba zrobić. I pomyśleliśmy sobie, że podobna sytuacja jak w Polsce była w Holandii w latach osiemdziesiątych zeszłego stulecia. Wówczas holenderski system ochrony zdrowia był bardzo zły i Holandia poprosiła nie, nie lekarza, nie profesora, ale szefa firmy Philips, Wisse Dekkera, żeby on naprawił holenderski system ochrony zdrowia. I on powołał kilkunastu specjalistów, troszeczkę ta grupa się później rozrosła i oni opracowali taki system ochrony zdrowia, który do tej pory prawie każdego roku jest jednym z najlepszych w Europie i w O E C D. Zgadzamy się z tym do tej pory, co powiedziałem? Zgadzamy. I teraz, proszę Państwa, okazuje się, że w Polsce były robione naprawy systemu zdrowia już od osiemdziesiątego dziewiątego roku. I takich, takich dużych napraw było, były, było trzy, natomiast takich drobnych napraw było może ze czterdzieści albo z pięćdziesiąt. Ostatnio e, psychiatria dla dzieci i młodzieży, teraz znowu szpitalnictwo i tak dalej. I te wszystkie naprawy nie doprowadziły do pozytywnego efektu końcowego, czyli poprawienia miejsca Polski w, w rankingach systemów ochrony zdrowia krajów europejskich i O E C D. Polska jest ciągle na jednym z ostatnich miejsc w tych rankingach. Mimo tego, że wydajemy każdego roku coraz więcej pieniędzy na ochronę zdrowia. W tym roku będzie trzydzieści miliardów więcej niż w zeszłym roku, to już łącznie będzie ponad dwieście dwadzieścia miliardów złotych i to nie powoduje jak gdyby żadnego przesunięcia Polski w, w, w tych międzynarodowych rankingach. Nie, po, nie powoduje poprawy.
Jest sytuacja taka, że są takie wyspy w Polsce, gdzie ta ochrona zdrowia jest na bardzo wysokim poziomie, ale ogólnie, generalnie każda dodatkowa złotówka, która jest włożona w system, powoduje tylko to, że się jak gdyby, że powstaje wielka nierówność w zarobkach pewnych osób pracujących w ochronie zdrowia, natomiast sam system się nie poprawia. W tej chwili podobno jest taka sytuacja, że lekarze zarabiają, ile Państwo myślicie, że lekarze zarabiają miesięcznie? czterdzieści tysięcy. Kto powie jakąś inną liczbę? Proszę Państwa, rekordzista, co przyznała pani minister Leszczyna, złożył fakturę na trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych za jeden miesiąc. I w tej chwili lekarze zarabiają podobno, podobno od trzydziestu złotych za godzinę na takiej głębokiej prowincji gdzieś tam. Ja myślałem, że do sześciuset złotych za godzinę, na przykład psychiatrzy dziecięcy. Okazuje się, że do dwóch tysięcy złotych nawet za godzinę i po prostu ta rozpiętość się cały czas powiększa. I teraz, tak jak powiedziałem, każda dodatkowa złotówka, czyli prawie całe te trzydzieści miliardów włożone w tym roku na ochronę zdrowia, pójdzie tylko na zwiększenie jeszcze bardziej tej nierówności w zarobkach tych lekarzy, którzy zarabiają bardzo dużo. I teraz tak, w związku z tym myśmy, ci wariaci, ta grupa wariatów, o których mówię, złożyła już jakieś dwa i pół roku temu projekt do N C B I R-u. Dla tych Państwa, którzy są z zagranicy i nie wiedzą, co to jest N C B I R, N C B I R i N C N to są dwie agencje, które przyznają pieniądze na badania naukowe. I złożyliśmy do N C B I R-u taki projekt, który... Aha, jeszcze chcę powiedzieć właśnie, ponieważ te częściowe i, i te duże naprawy nie przyniosły rezultatu, to myśmy złożyli projekt kompleksowej naprawy polskiego systemu ochrony zdrowia, całościowej. I <clears throat> N C B I R dostał wtedy tego roku czterdzieści osiem różnych projektów, z tego cztery dotyczące ochrony zdrowia. I, i chociaż w Polsce wówczas <clears throat> był COVID, kończył się COVID, to N C B I R nie przyznał żadnego grantu dla projektu dotyczącego zdrowia, natomiast przyznał takie granty na przykład war-, dla projektu pod tytułem Warszawa Inkubatorem przedsiębiorczości. Warszawa inkubatorem przedsiębiorczości albo przechowywanie siana w warunkach braku magazynów stałych, który zgłosił Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego. <clears throat> Zgłosiła taki projekt. Więc N C B I R nie e, uważał, że ochrona zdrowia jest najważniejsza, chociaż wówczas była. Postanowiliśmy zatem, aha, i ten projekt był złożony przez bardzo zacne, zacnych koalicjantów, bo był Narodowy Fundusz Zdrowia w, w tym projekcie i była na przykład było Collegium Medicum Uniwersytetu Jagiellońskiego, które <clears throat> ma bardzo dobrych specjalistów od systemów ochrony zdrowia. Tak, tak, już zaraz przekazuję dyskutantom. Później opublikowaliśmy wielki artykuł w Rzeczpospolitej. Potem, e, e, potem e, e, do, otrzymaliśmy patronat Rzeczpospolitej na dziennika Rzeczpospolita na jak gdyby na wszystkie artykuły dotyczące tego kompleksowej naprawy. Dalej odbyła się, zorganizowaliśmy konferencję w hotelu Sheraton, w której uczestniczyło około tysiąca, tysiąc osób zdalnie i około sto osób na sali. I tam byli wszyscy święci, którzy, od których zależy, zależą systemy, zależy system ochrony zdrowia w Polsce, a więc na przykład minister, e, przepraszam, profesor Uścińska, która była szefową N F Z-u wówczas, e, wiceminister Miłkowski, e, rzecznik praw pacjenta, no i w ogóle wszyscy święci, którzy i wszyscy byli za tym, żeby ten system ochrony zdrowia Polski zmienić kompleksowo, nie zmieniać po kawałku. Minister zdrowia, minister Niedzielski, na kolegium ministerialnym, jak otrzymał nasz projekt, zapytał wiceministrów: panowie, czy my nie potrafimy naprawić polskiego systemu ochrony zdrowia? Czy my musimy pytać specjalistów, ekspertów? I na to ministrowie, wiceministrowie odpowiedzieli, ależ oczywiście potrafimy, nie potrzebujemy tutaj nikogo. I projekt upadł. Poszliśmy do, e, do kancelarii prezydenta R P i tam pani minister, której już nie ma w, u pana prezydenta, przestała pracować, powiedziała nam: proszę państwa, ale po co wy chcecie naprawiać całego słonia? Weźcie kawałek tego słonia, naprawcie, prawda? Ale my mówimy, takie kawałki były już naprawiane w Polsce wiele razy i nic to nie dało. Bo jeśli jest wielki transatlantyk, który płynie po oceanie i my tylko kawałeczek jego wymienimy, to on dalej będzie zły i będzie płynął w swoją stronę, prawda? Trzeba do tego podejść kompleksowo, tak jak podeszli Holendrzy.
No i nie będę już mówił o dodatku i innych staraniach naszych, ale ostatnio złożyliśmy jakieś trochę więcej niż pół roku temu propozycję do pani minister Izabeli Leszczyny. I ona w ogóle na to nie odpowiedziała. Proszę Państwa, w związku z tym nikt w Polsce nie jest zainteresowany, żeby ten system ochrony zdrowia naprawić. Taką stawiam tutaj tezę i zaraz będę pytał panelistów naszych, czy oni się ze mną zgadzają. Pytam też Państwa, co Państwo o tym myślą, ale może za chwilę, dobrze? I teraz chcę powiedzieć, że te, te nasze jak gdyby propozycje, one zostały opracowane przez bardzo światłych ludzi i one mówią o tym, że cały system powinien być rozłożony na poszczególne części i każda z tych części powinna być sprawdzona, czy ona działa dobrze. Jeśli źle, to co trzeba w niej wymienić, żeby to wszystko zadziałało. Czyli na początku an- analiza, poprawa i później synteza. Chcę jeszcze uprzejmie powiedzieć, że różne jak gdyby ciała w Polsce przygotowują takie projekty, które można by było zintegrować i przeprowadzić taki jak gdyby taki projekt, taki popracować nad tym projektem przy pomocy największych specjalistów, jak, jacy są w kraju, prawda? I e, chcę powiedzieć, że no nie chcę już wchodzić w szczegóły, ale między innymi Federacja Przedsiębiorców Polskich, tam jest taki pan Łukasz Kozłowski, który zajmuje się tematem, on przeprowadził bardzo dokładną analizę obecnego systemu. Mógłbym Państwu jeszcze sporo danych z tego podać, ale to jest nieważne. Teraz chciałbym poprosić o panelistów, żeby powiedzieli, co zrobić, żeby uruchomić w Polsce naprawę naszego systemu. Jakie kroki powinniśmy podjąć?